When the mama sang us to sleep, but
now we're stressed out.
No, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii SnapCraft. Oh yeah! Kolejny odcinek, już 49 chyba. Tak, 49. No i w następnym odcinku coś specjalnego. W następnym odcinku, już mam nadzieję na 50 odcinek, wyjdzie pierwszy snapshot do 1.10. Ale co dzisiaj się pewnie zapytacie? No właśnie, sobie tutaj biegam, <laughs> jak widzicie. Nic praktycznie się nie zmieniło z zewnątrz, troszeczkę niżej, ale to za chwilę. I powiem wam tak, no jeżeli byliście na live, to praktycznie nic się nie zmieniło od tego, co robiłem na live, bo robiliśmy tam trochę magazyn. Gdyż w poniedziałek troszeczkę pograłem Minecrafta. We wtorek wyszedł trailer Mafii 3 i jarałem się nim cały wtorek i całą środę, praktycznie w ogóle wtedy nie odpalałem Minecrafta. No i dzisiaj jest czwartek, kiedy zacząłem tutaj nagrywać, odrobinę tutaj dokończyłem to, no i zabieram się za nagrywanie. No to nie będzie taki, dopiero co skończyłem ten magazyn z zewnątrz, jeszcze muszę go wypełnić i tak dalej, troszeczkę go przerobić, ale to sobie już myślę nawet na live zrobię, który albo dzisiaj w piątek, kiedy to oglądacie, albo jutro w sobotę się odbędzie. Tak więc dobrze, kolejna kwestia. Tutaj sobie troszeczkę łowiłem, czekajcie, sobie przebiegnę wokół domku, bo musi mi trochę głód spaść. A zaraz wam powiem dlaczego. No, czemu nie spada? Chyba się za bardzo najadłem. Ale dobra, powiem wam małą historyjkę. Historyjkę? No powiem wam. Pamiętacie moją maszynkę do łowienia, prawda? Zobaczcie, mam już tyle książek. <laughs> Haha! Uwierzcie mi, że te wszystkie książki zostały tylko i wyłącznie stąd wyłowione. Tylko i wyłącznie stąd. Tutaj są te takie śmieciowate itemy, rzeczy typu łuki, wędki, takie, tak nie patrzę co tam było, wiecie, to się wyławia, to ja to wypierniczam. Tak samo butelki z wodą, tutaj co się stakuje, to tu trzymam. Tu trzymam moje dwie wędeczki, które się na bieżąco naprawiają. Tu mam taki fajny łuk wyłowiłem, a szkoda mi było go wyrzucać. Tak, ten łuk został wyłowiony, no i sobie go zostawiam. Oczywiście to jest mój normalny łuk, więc tak naprawdę niepotrzebny mi, ale aż mnie serce bolało, jak miałem go wyrzucić, mówię, a zostawię. I teraz uważajcie.
Tutaj są takie trzy skrzynie najcennych dla mnie rzeczy. Pierwsza skrzynia pełna siodeł, no dużo, dużo jest, prawda? Tutaj skrzynia pełna ryb i łososiów. Salomon to są chyba łososie. I tutaj moja ukochana skrzynia, czyli cloudfishe i name tagi. Mam już ponad stack name tagów. Zobaczcie, ile tutaj rozdymek. Nigdy, ale to nigdy jeszcze nie miałem stacku name tagów. Mam w końcu stack name tagów. Oh yeah! I tak pewnie nigdy ich nie użyję, ale ja po prostu mam taki, no nie wiem jak to nazwać, taki fetysz. Ja lubię mieć dużo itemów. Tak samo jak mam moje diamenty. Pokażę wam, ile ich jest. To jest ta skrzyneczka. Znaczy mam 62 bloki diamentów. Ja nigdy tych diamentów nie użyję. Tak samo redstone'a. Ani pewnie tego złota, ani tego węgla, ani lapisu tylu. Tyle. Ale ja po prostu mam tak, ja lubię mieć dużo cennych itemków. Nie wiem, ja tak po prostu mam. Im więcej, tym lepiej. Ale dobra, nieważne. Tak więc to jest ta moja farma. Czekajcie, ja sobie muszę hard włączyć, bo musi troszeczkę głód spaść. Gdyż chcę wam coś... O, dobra, spada. Włączamy sobie z powrotem easy. I obiecałem, że jak dobijecie 200 łapek, to zjem sobie rozdymkę. I dobiliście, więc jesteście ciekawi, co się stanie? Tutaj zaraz będzie ciasno, gdyż, uwaga, doszły nam trzy kolejne efekty, czyli nudności, głód, tutaj są nudności, głód i poison, czyli te obrażenia. No, wygląda to troszeczkę psychodelicznie, aż mi się odrobinę w głowie kręciło, ale na szczęście to krótko trwa. No i takie są efekty jedzenia rozwydymki. <laughs> Dobra. Odniosę tutaj te slimebole. O, już sporo ich. Przerobię sobie tutaj na bloki. Będą ponad 300 takich bloków slimeballowych. Slime bloków. O, tak to się nazywa chyba normalnie. O Jezu, głos mi się łamie. Ale sporo tego. Też pewnie nigdy tego nie wykorzystam, ale no lubię mieć. Lepiej mieć więcej niż mniej, prawda? Dobra, zaraz efekt mikstury nam się skończy. Tutaj z kopania magazynu mam takie itemki. Magazyn nie jest duży, od razu mówię, on jest mały. Ale powinien mi wystarczyć na wszystkie moje skrzyneczki, które będę miał. Tak więc uwaga, wchodzimy. Tutaj znajduje się nasz magazyn. Taka piwniczka. Dokładnie, no. Wygląda właśnie tak. Troszeczkę tutaj sobie pokombinowałem z wzorkiem na podłodze. Wygląda to, myślę, nawet fajnie. Taka drewniana, taka typowa, fajna, myślę, piwniczka. Tutaj będą jakieś item frame'y na tych skrzyniach. I właśnie tak.
No, <laughs> więc tak to się tutaj prezentuje. Tutaj oczywiście będą przejścia do takiego okręgu, z którego będę sobie przechodził do innych moich projektów, na przykład pomieszczenie z farmami i tak dalej. Będą też beacony w rogach, ale to w przyszłości. Dodatkowo chcę zrobić tutaj automatyczną przepalarkę, tutaj pod schodami, myślę. Zrobię. A tutaj będę musiał zmienić tą ściankę całkowicie ze skrzynkami. Tutaj będę trzymał rzeczy typu cobblestone, stone i tak dalej. No wiecie, taka typowa ścianka na tego typu materiały. A tutaj będzie na pewno, znaczy tutaj będzie węgiel, żelazo, złoto, diamenty, emerald, lapis lazuli, redstone, kwarc i nie wiadomo co. Tutaj jakieś na farmy rzeczy. Właśnie, shit, zapomniałem zrobić workbenche to przy okazji, bo mam tutaj gdzieś skraftowane. Workbenche nie widzę, nie widzę. I chyba ich tu nie ma, nie, są, dobra. Od razu tutaj powstawiam przy okazji. Nie, tu nie daję. Na tych tylko tutaj filarach, że tak to nazwę. No, powiem wam szczerze, że kompletnie, ale to kompletnie nie miałem pomysłu na ten magazyn. O, tu już mam. Nic. Robiłem go kompletnie na spontana. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. I właśnie wyszedł jak wyszedł. Sami to widzicie. Nie jestem z niego w 100% zadowolony. Nawet myślę, że w 50 ledwo byłbym. No ale magazyn to magazyn, ma być funkcjonalny, prawda? Oczywiście. Tak więc tutaj będzie przepalarka. No i to byłoby na tyle z tego magazynu. Tak naprawdę. Odłożę to z powrotem. Tak, i właśnie. Robiłem ankietę w poprzednim odcinku a propos tego, czy zostać na tym świecie, czy też uciec na nowy, jak wyjdzie pierwszy snapshot, ale większość osób mimo wszystko chce, żebym został na tym świecie. Ja również tak chciałem, żeby zostało i zostaję na tym świecie. Dodatkowo chciałbym was poinformować, że jakiś czas temu przyszło mi na Gmaila pewna oferta współpracy. Wiem, że mam Majkan i to śmiesznie brzmi, ale mimo wszystko przyszła autentyczna, sprawdziłem. Myślałem na początku, że to fake, ktoś sobie jaja robi, ale okazało się, że nie. Wchodząc tam, widzę wiadomość współpraca z losowegry.pl. Na początku się zastanawiałem, czy a może by podjąć współpracę, pewne parę groszy by pewnie za to wpadło. Pieniążki oczywiście przeznaczyłbym na konkurs, o tym też za chwilę opowiem. Te pieniądze, które by wpadły, przeznaczyłbym na konkurs, na 10 tysięcy widzów, które już myślę, że w ciągu najbliższych 2,5 miesiąca wpadnie, tak z moich obliczeń wynika i myślę, że się nie mylę. I te pieniążki bym przeznaczył oczywiście na konkurs. Dodatkowo, ale to zaraz, nie, dobra, zaraz. No ale stwierdziłem, że mimo wszystko, no mniej więcej wiem, na jakiej zasadzie te strony działają. No i uznałem, że Ach, że chyba nie jestem w stanie się sprzedać jeszcze, gdyż no, nie chcę być z wami być taki, można powiedzieć, nieuczciwy. Wiem, że wy byście raczej nie chcieli, żebym ja tej współpracy podjął. Widziałem to na fanpage'u, kiedy wrzuciłem ten screenshot, pisaliście, że no nie, lepiej nie. A ja to szanuję i uważam, że macie rację, współpracy nie podejmuję. Ale konkurs oczywiście na 10 tysięcy będzie do wygrania gift code Minecraft, do Minecrafta, może nawet i dwa albo i więcej, zobaczymy, jak środki finansowe pozwolą, gdyż wszystkie wypłaty, jakie do czasu, kiedy będzie 10 tysięcy widzów, czyli te 2-3 miesiące, wszystko, co dostanę z YouTube'a, przeznaczam właśnie na ten konkurs. Wypłatę dostaję co miesiąc, ile zarobię, tyle dostaję. Ostatnio dostałem 20 zł moją pierwszą wypłatę, ale mniej więcej, gdyż to była wypłata za okres pół miesiąca, mniej więcej od 15, więc z moich obliczeń tak wynika 40-50 zł miesięcznie będzie, więc myślę, że na ten jeden gift code na pewno wystarczy. Myślę, że do drugiego, może i nawet jakby na dwa wystarczyło, to i nawet na trzeci i na czwarty sam bym z własnej kieszeni wyłożył. Więc myślę, że troszeczkę troszeczkę tych giftów będę mógł wam rozdać. Ale oczywiście od razu mówię, że ten konkursik, bo to będzie konkurs, nie będzie losowanie. Będzie trzeba coś zrobić, nie ma nic za nic. Nie wystarczy napisać komentarz, bierę udział. Bierę, powiedziałem specjalnie. Gdyż też niektórzy mi poprawiali, że jak napisałem tutaj coming soon, o, coś takiego. Napisałem. Nie, nie coming, fuck. Pop filtr mi zasłonił. Coś takiego napisałem. To ja dobrze o tym wiem, że pisze się coming soon, ale to specjalnie napisałem. Zrobiłem tak zwany błąd kontrolowany. <laughs> Tak, kurczę, muszę sobie pop filtr odsunąć, bo mi zasłania trochę, ale dobra, nieważne. Klawiatura mi zasłania. I o czym ja mówiłem? No, że nie wystarczy napisać w komentarzu biorę udział, tylko będzie trzeba coś zrobić. A ja jeszcze nie powiem wam co, ale będzie coś trzeba zrobić. Nie ma nic za darmo, więc będzie trzeba sobie zapracować. Najlepsza praca, trzy najlepsze prace, myślę, że wygrałem gift kody. Już no myślę te trzy gift kody rozdać wam. Uff, czy wszystko powiedziałem? Myślę, że tak i nie pozostaje mi nic innego, jak wam podziękować za ten bardziej taki informacyjny odcinek, nie jeżeli przedstawiający projekt, ale mam nadzieję, że takowy też wam się spodoba. Tak więc, tak wygląda nasz projekcik na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i docenicie go, zostawiając po sobie łapkę w górę i komentarz. Tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii SnapCraft lub na live, który odbędzie się albo dzisiaj wieczorem, albo jutro wieczorem. Do usłyszenia.